Cześć, siemanko, siemanko. Oglądałem ostatnio Saracena. Pokazywał starą grę. No i przypomniały się stare czasy. Komputery ZX Spectrum, Atari, Commodore. Commodore i Atari. Taka rywalizacja i to zdrowa, który lepszy ma mikrokomputer. Ale też jakiś czas temu usłyszałem, że taki mikrokomputer normalnie można zbudować własnoręcznie. To znaczy się nie na podstawie tamtego komputera, tylko gotowy zestaw. I ten zestaw można kupić, wiadomo, u my friendów w Chinach. No i no przynajmniej to jest też ciekawa sprawa dla młodych osób, które chcą wejść w elektronikę, chcą się czegoś dowiedzieć. Taki zestaw, nie mam pojęcia, w jakiej to jest cenie, ale na pewno warto jest takie coś kupić, zobaczyć i złożyć taki sprzęt. <clears throat> Tak samo wcześniejsze zestawy młodego elektronika na przykład. Jeżeli ktoś oczywiście ma takie zainteresowania. No jeden ma takie zainteresowanie, drugie inne. No w każdym razie powiem Wam, że ja lubię interesować się różnymi rzeczami. Na przykład ostatnio Wam powiedziałem, że wróciłem do yerby. Yerba mate. Kupiłem kilową yerbę. Wystarczy na pewno na długo. I tak kubek, dwa kubki dziennie sobie piję w zamian za kawę. Drugim takim tematem, którym Wam nie wiem, czy mówiłem, czy nie, to są kryptowaluty. Nikogo nie zachęcam, no bo tu jest wiadomo, trzeba coś włożyć od siebie, czyli jakąś gotówkę. Spróbować handlować tymi kryptowalutami. No ale byli ludzie tacy, którzy stracili wszystko, bo wzięli pożyczki, Bankowe. Niestety giełda poleciała na dół i zrobiło się na minusie, a nie na plusie. Więc też do niektórych rzeczy trzeba podchodzić ostrożnie, ale do niektórych rzeczy jak najbardziej trzeba to sprawdzać, rozwijać, testować. Przede wszystkim się tym interesować, bo od tamtego czasu, czyli od komputerów ZX Spectrum czy Commodore, minęło kupę, kupę lat. Już wchodzi obecnie Wi-Fi 8 generacji, więc ta technologia strasznie się do przodu rozwija, no ale trzeba wiedzieć przynajmniej teoretycznie, dlaczego wcześniej było tak, teraz jest tak. Szeroki kąt widzenia na różne sprawy. I też kto pyta, nie błądzi. Z tą yerbą na przykład rozmawiałem z Pawłem, Paweł P. EKOTECH, i spróbuję zadzwonić do Pawła i mu powiedzieć, że no ta yerba jest ok, którą mi polecił. Już dzwonię, zobaczymy, czy odbierze. <clears throat> No niestety chyba zajęty.
Ja byku, co tam?
Siemano byku, no jesteś na nagraniu. Chciałem ci powiedzieć, że ta yerba bardzo dobra, którą mi poleciłeś.
No, sam sobie wybrałeś. <laughs>
Nie, ja wiem, no sam sobie wybrałem, ale no jakby twoja rekomendacja była z tego sklepu i no i dobra jest. Zaparzyłem sobie w takim zaparzaczu. Nie jakieś tam cuda na kiju. Cały
Czyli tak, w takim siteczku pewnie.
W takim siteczku. Znaczy dzbanek szklany, w środku siteczko. Taki zaparzacz.
No, też mamy takie właśnie. Se przypomniałem, takie zaparzacze. To jest fajna sprawa, bo śmieci nie pływają.
No bo po prostu no, nie trzeba kupować tych różnych rurek, chociaż no każdy mówi, że ta rurka jest dobra, ale wcześniej jak ja zacząłem z tobą jeszcze rozmawiać, no to próbowałem yerbę tą niesmakową. To znaczy się bez skórki pomarańczy, bez... Tam jest chyba skórka cytryny albo pomarańcza.
Jeszcze jakaś tam trawa morska czy coś takiego. No w każdym razie łagodna ta yerba jest. Tą, co teraz kupiłem. A wcześniej to miałem taką siekierę, że siekiera. <laughs> Że siekiera po prostu.
Aha. No i co, smakuje ci tam?
Dobra, dobra jest, no. Taka po prostu kolor taki.
Przyjemna w smaku.
Tak, dobry, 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 ta, przyjemna smaku, nie ma jakichś tam, oczywiście wiesz, nie, z yerby się nie dodaje cukru, ani takich rzeczy różnych, to wiadoma sprawa, ale tutaj ja w ogóle i wcześniej kawy nie słodziłem, ani herbaty, także mi to ten smak odpowiada, chociaż to no, mówią, że to jest smak siana, o tak.
No, takie coś.
Takie coś, ale dobra jest tylko ten worek, który się otwiera. No strasznie taki jest delikatny. Jak go się otworzy, to on się zrwie normalnie, trzeba od razu worek do worka wsadzić.
A z czego jest, bo jak myśmy mieli papierowe te torby.
Nie, tu jest taka cienka folia.
Aha. A to my mieliśmy taki, wiesz, jak cukier.
Aha.
Papier i wie.
Aha, no, no. Ale nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie.
No się nie rozwalało się, nie? Bo otwarłeś tu tak paczkę cukru. No i w środku jeszcze był kwadracik kartonowy.
No, no. Mi się podoba tam któraś yerba jest z taką puszką metalową z dzióbkiem. Nie wiem, czy kojarzysz.
Nie wiem, bo to żona tam zamawiała i zawsze to ja to nawet nie oglądałem. To tam nie pamiętam już, co tam było.
No. No w każdym bądź razie daje radę, no.
Poczułeś się jakoś lepiej?
Znaczy nie, to tak od razu nie, bo ja, wiesz, dosyć długą przerwę miałem. Zapomniałem o tym, po prostu zacząłem z tobą rozmawiać, ty mówisz, że też już zapomniałeś to kupić, nie? Po prostu to jak jest, to się używa, a jak nie ma, no to się po prostu zapomina, nie?
No tak.
Ale brakowało tego, tak ci powiem.
No to ja też muszę kupić, bo
No i ci powiem z kilogram 50 parę złotych, no 60 zł z wysyłką.
Ile?
60 zł.
Aha.
Bo Cejrowski Wojtuś też ma sklep i sprzedaje, ale on ma dużo drożej.
Ja go jak zaczynałem, on chyba coś 8 lat temu pokazywał, 7, 8, strasznie dawno pokazywał, jak to parzyć i tak dalej, i tak dalej, no to z tych wszystkich ludzi on się z tego śmiał, nie? Dlatego, że tam pokazywali jakieś ceremonie, jakieś coś, a ten mówi, jak to prości ludzie parzyli, tak? No,
No widziałem ten film chyba nawet, bo on tam, wiesz, no i kombinują jakieś termometry, cuda, wianki, a to po prostu zalewa wrzątkiem i pieprzyli.
no. Tak jakieś <laughs> tak, jakieś cudawianki, tylko ma tą
Tykwę.
znaczy,
Tykwę.
tykwę, ale ma też to matero i jak to się nazywa ta rurka?
Nie wiem, to jest taka też rurka z sitkiem, nie?
No.
No wiesz, to sprzedaje, no to promuje, nie?
No nie, to wiesz, to dokładnie to tam nie ma co tam mu żałować, tak? Każdy ma swój biznes.
A mnie kuźwa próbuje coś rozłożyć, powiem ci.
No, a wiesz dlaczego?
Jakieś...
No bo yerby nie kupiłeś.
Kiedyś byłem u tego kumploszczaka, Johnnego.
No.
No i
Ale Paweł, jesteś...
coś go gardło boli, nie?
Paweł, jesteś na... Nagrywasz się, tak?
Teraz?
Teraz się nagrywasz, tak?
Akurat, jest, robisz.
No poważnie, nagrywasz, no, ja robię recykling i się nagrywa. I w czasie filmu sobie pomyślałem, a zadzwonię do Pawła. Paweł mi polecił dobry sklep, dobrą yerbę. No to zadzwonię do ciebie na live'ie, nie? Oczywiście...
Aha.
Co?
Co robisz? Oczywiście. Żarty se robisz.
No dobra, no to posłuchasz siebie sam za niedługo, tak? Jak mi się zrenderuje film. No chyba, że chcesz porozmawiać poza, że tak powiem, nagrywaniem, no to wyłączam i jedziemy z grubej rury. <laughs>
Mówię, że coś mnie próbuje rozłożyć, bo
No, no bo byłeś u tego...
tego kolegi i on coś mówi, go gardło boli i coś go drapało i tak ledwo gadał, nie?
No, no, no.
No, myślał, że potem po zimnym piwie czy coś, a ja mówię, raczej to będzie wirusowe, nie?
No tak.
Mam nadzieję, że nie chwycę. No i kurde, parę dni.
I już masz.
No i w nocy się obudziłem z bólem gardła. No i z nosa mi zaczęło, wiesz, taka woda lecieć.
Mhm.
No i co myślę, no to ładnie. I taki człowiek słaby i wiesz, siły nie mam nawet, wiesz, coś robić.
A?
Musiałem się położyć na chwilę, bo dwa papy łyknąłem i takie dawka uderzeniowa.
No, no.
Zobaczymy, czy mi przejdzie od razu, czy to będzie. Bo żona też coś takiego miała. Mówi, że parę dni tak ją muliło. Takie niby nic, ale siły człowiek nie ma.
Ja w firmie, której tam robię od czasu do czasu usługi, tam też właśnie taki kierownik, idę się z nim przywitać, co się dzieje, on od razu mówi, nie, no wiesz co, bo jestem chory, nie? Coś załapałem. No ale w tym zakładzie jest paru, zresztą teraz jest dużo wszędzie ludzi z Dalekiego Wschodu. I tak się patrzyłem na nich, że oni są poubierani, jakby tu zima była, wiesz.
No.
No i druga kwestia jest taka, że ja tam zadałem jednemu pytanie. Oni coś tam po angielsku gadają, ale trochę się uczą po polsku i zadałem pytanie, te turbany, jak jeden ma kolor granatowy, drugi ma czarny, nie? Czy to coś jest na zasadzie jakichś stopni wojskowych, czy jak to tam jest, nie?
No. No. No.
Nie, ono nic takiego, znaczy nie zrozumiał mnie, nie? Tak naprawdę.
Dobra, ja muszę się wyłączyć na chwilę.
Dobra, byku.
Idę do toalety, więc nie będziemy, kurde, wiesz, dyskutować w takich warunkach.
W takich warunkach. Dobra, byku, ja tu sobie skończę se ten, jak coś to najwyżej później, nie?
No, wieczorem, jak coś. Też nagrałem dzisiaj taki krótki, krótki filmik z wiatrakiem, bo coś tam powiewało, parę metrów na sekundę, no i byłem ciekaw, ile podniesie stan licznika.
Dobra. No, no.
No i coś tam przybyło jakieś, było z 1220 kWh, a teraz patrzę, jest 1265. Coś tam delikatnie, ale to za krótko wiało.
Aha.
Także myślałem, że coś więcej nabije, ale przestało wiać. Takie zafirki, wie.
Ale to nie ma wiatru, czy w ogóle, czy wieje, ale słabo.
Wiesz co, przedtem troszkę powiewało. Tak, był poryw do 6 metrów na sekundę, jeden w piku, a tak to 3 metry, 2 metry, 4 metry, takie wiesz, pitu pitu i to takimi falami.
Mhm.
No i także wiesz, no tam parę godzin tak delikatnie powiało, nie wiem, czy ze 2 godziny, tak wiesz, no i przestało, no i tyle.
Mhm. Mhm.
Do 200 watów tam widziałem, że wykręcił raz wiatrak, a tak to tam sobie kręcił 50 watów, 100 watów, wiesz, a później tak 30, no to co ci nabije, nie?
No, no. No tak, ja muszę
Jakby tak przynajmniej, wiesz, 100 watów, jakby tak było, wiesz, non stop, no to za godzinę masz z tych głupich 100 watów masz i 1 kilowatogodzinę, nie?
cały czas, nie? No. No tak. Ja
Przy takim zasięgu, no ale takie wiesz.
muszę zrobić film o swojej fotowoltaice, bo już dawno nic nie było. No ale dobra, byku, nie będę cię trzymał, leć do toalety, bo popuścisz.
Spoko, oko.
<laughs> Dobra, na razie.
Na razie.
Trzymaj się.
Trzymaj się. Ja się będę trzymał, a ty się nie puszczaj. Na razie.
Nara.
<laughs> Hej.
No, słyszeliście, jak to wygląda jak to wyglądają rozmowy na różne dziwne tematy. W międzyczasie trochę drutów, bo jak nie ma drutów obranych, to waga miedziuchy nie rośnie. A od czasu do czasu dobrze jest rzucić tam trochę miedzianego tematu.
O, kolejny drucik. Tu ten drucik będzie 2,5. Tak już czuję tu, jak zginam, wiecie? Czuję, jak zginam, bo wiadomo, inna średnica. No i tyle tego urobku. Następnym razem następny urobek, następna segregacja. Dobra, trzymajcie się.